Bór Komorowski, tu jest napisane zresztą, Bór Komorowski, ja. Tu jest po powstaniu, to tu po powstaniu. Odprawa oficerów
A gdzie pan tu?
na Brackiej, chwileczkę, na Brackiej róg Chmielnej.
Pan tu też jest, tak?
Ja tutaj jestem z obandażowaną głową. Tu jest bliżej podane to zdjęcie. A ja tutaj stoję przed moim oddziałem. Czy pani? Też z tym sznurem taki tu. Ten z tym sznurem w środku.
Tak, jest, jest, jest.
To też ta ja jestem.
A jak pan wspomina właśnie ten czas powstania?
No ja co mogę wspominać? Walki były i tam nie było żadnych wspomnień. Nikt się nad nim nie zastanawiał. Zastanawiał się tylko nad tym, jak przeżyć to i usunąć Niemców. No, to było. Wówczas my byliśmy młodzi, się nie zastanawialiśmy i nie znaliśmy lęku. Bo gdyby to było, to byśmy nie walczyli, tak? No i
A teraz by pan jeszcze raz zrobił to samo?
co?
Jeszcze raz by pan wziął udział w powstaniu, gdyby trzeba było?
No, czy ja wiem? Być może, że nawet tak. Być może, że to bym zrobił to samo. Bo ja byłem wielkim patriotą. Ja do tej pory jestem działaczem polonijnym na okolice Bawarii, proszę panią, i byłem też na zjeździe w tych komunistycznych czasach, jak jeszcze był ten kierownik państwa, jak tam się nazywa, Jabłoński, nie? Byłem też jako jedyny z Niemiec zaproszony z całego świata i brałem, to było na wielką skalę zrobione, nie? Dla propagandy ich.
A gdzie to było?
Po całej Polsce żeśmy jeździli. Żeśmy jeździli po całej Polsce, przed nami jeździli, szły autobusy z kelnerami. Jak żeśmy dojeżdżali, to już było w tych różnych restauracjach wszystko przygotowane. I nas przyjmowali, było wszędzie, w Warszawie, no wszędzie, wszędzie. Poznań.
Co to są za... O, tutaj ma pan jakiś taki order, tak?
To jest Virtuti Militari. To jest najwyższy ten, tak.
Tak.
A to jest ta paleta malarska. Nie?
Tak.